Jeżeli ten skarb jest, to jest tu, bo to jest ta ściana. A powiem wam, że ojciec mój na łożu śmierci zdradził mi tajemnicę tajnego przejścia, które tutaj się znajduje. Służyło mu jako droga ucieczki przed jakimiś tam różnymi, nie wiem, e, listonoszami z pozwami o alimenty i tak wierzycielami i tak dalej, i tak dalej. Tajne przejście, o którym nawet moja żona nie wie. Uwaga. O, ty! Co pan tu robi?
Jak co tu robię? No siedzę sobie i czytam. Literatura iberoamerykańska. Ciepło, przytulnie, nie wieje.
A skąd pan wie o tym? Przecież to moja żona nawet nie wie.
Wszyscy wiedzą, panie Mireczko. Wchodzimy wyjściem przy cmentarzu podlaskim, żeby panu w pracy nie przeszkadzać. Zaraz przyjdzie tu Mietek wariat i Włodek Bombol. Spotykamy się tu od lat sześćdziesiątych. Mamy tu niezłą kolekcję, jak ktoś zbiera etykietki. Nie zbierasz, chłopcze?
Akurat etykietek nie.
O, tu mamy winko turystyczne. Tu jest winko Borneo, winko Calypso, winko sportowe. Tu jest winko Bryza. No i to takie jest jakiś Grand Cru czy coś.
Mogę zobaczyć, przepraszam? Chateau Emilien Grand Cru Classé. Francuskie, Bordeaux, trzydziesty dziewiąty, zacny rocznik, szefie.
To, to wyjęliśmy ze ściany, jak żeśmy cegły podbierali. Mm. Ale to dawno, jak jeszcze świętej pamięci ojciec pana Mirka żył. Taka pamiątka, kwaśna.